No dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie i zapraszam na weekend z nami. Słuchajcie, dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, wstałam wcześniej, już mam pielęgnację ogarniętą, zabieram się za ścielenie łóżka i zapakowanie się, dlatego że jest e, siódma i my jedziemy na działkę. Bardzo się cieszę, to będzie nasza pierwsza działka w tym roku, jestem niesamowicie podekscytowana, bo uwielbiam tamto miejsce, tylko oczywiście pogoda leci w kurki, w kulki, w kurki. Mhm. Bo jest szaro, buro, ale mam nadzieję, że tam gdzie jedziemy będzie słońce, bo nie mogę się już doczekać, także zapraszam Was na weekendowego vloga.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Słuchajcie, zabrałam mojego narzeczonego na śniadanie. I wiecie, gdzie będzie jadł śniadanie? W Maku. Robimy test, bo ponoć są jakieś nowe kajzerki, które są grzechu warte.
Kto tak powiedział?
<laughs> Nie wiem, ktoś na pewno. Także zaprosiłam go na śniadanie. Tutaj już stół wyścielony. Te jejek zaraz będzie miał zbiornik opróżniony i, i damy wam znać. Będzie test smaku.
Jedno ziarenko tutaj.
Słuchaj.
Jest pełnoziarniste.
Krzysiek ma bułkę pełnoziarnistą.
Tu.
Chciałam pokazać wam, robię open boxa, jestem podekscytowana. Słuchajcie, to jest kajzerka z kurczakiem premium. Mm, wygląda jak spódki, no ja mam więcej ziarenek, a tutaj jest coś bardzo głodny, ale zaraz fryteczki odpalimy. Czekamy na opinię Krzysztofa, a ja spróbuję to jakoś złapać w tym czasie. Jeszcze pięć włosów tu wsadzę. A malusie to! No i co powiesz?
Gdzie jest Big Mac?
Gdzie jest Big Maca? Chodziło raczej o cenę kajzerki. Nie?
Średnia.
Okej, średnia. Zaraz wam dam znać jak premium kurczak chicken burger. Takie trzy na dziesięć. Smakuje jak McNuggets w bułce. Nie polecam, ale frytki będą przepyszne, prawda? No, no co, no zjem, no śniadania nie jadłam, to zjem. Najważniejsze, że jest kawa.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Jesteśmy, słuchajcie, dojechaliśmy, niestety strasznie wieje i jest mega zimno. I to jest minus, ale mm, patrząc na plusy, to dzięki temu nie ma tu nikogo, więc wiecie, pies bez smyczy, biegamy sobie tutaj z nim, dobrze się bawimy i zaraz jedziemy do domku, ale cieszę się, że rozpoczynamy sezon. Cześć, pokaż się! O, nie ma czasu. Czy pamiętacie tamtego rododendrona, którego ratowałam dwa lata temu? No generalnie jest większy. Mam wrażenie, że tutaj jest bardziej zdrowa część. E, no tutaj już go mama pryskała, bo znowu coś się dzieje z tymi listkami. Jeśli, słuchajcie, wiecie, co to takiego może być, to dajcie mi znać, bo my walczymy już dwa czy trzy lata, zobaczcie. Szkoda, bo jest piękne, żeby rododendron żył, to wcale nie takie proste. No i się robi ogromny, więc fajnie by było, jakby przeżył. Zobaczcie, tu jest moja dłoń, a no tutaj jest cały, także dajcie znać, jak wiecie, co to takiego może być.
Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything
Dobra, słuchajcie, wskoczyłam w tryb prawdziwy działkowicz. To jest, mam na sobie stare dżinsy, kroksy i tutaj mam taką przepiękną panią, z którą spędzę dzisiejsze przedpołudnie.
it's like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing.
Teraz słuchajcie, mniej przyjemna czynność. Drabina gotowa, wiaderko, mam rękawiczki i zabieram się za oczyszczanie rynien po zimie, bo niestety tutaj są różne liście, igły i to jest zawsze takie mokre i fuj, ale do roboty. No niby blejfu, ale to dopiero jedno wiadro na, nie wiem, metr. Więc kolejna robota. Słuchajcie, skończyliśmy. Coś wam pokażę, raczej...
Ty skończyłaś w sumie.
No, no w sumie mi później pomogłeś trochę. Coś wam pokażę, z czym mnie nigdy w życiu nie widzieliście chyba. Piję piwo po skończonej robocie. <laughs> Ale powiem wam, że...
To do grilla nie będzie.
No to zawsze możemy się spacerkiem przejść. No, ale jeszcze dzisiaj w planie z takich przyjemności, chociaż dla mnie, szczerze mówiąc, yy, zauważyłam, że koszenie trawy jest przyjemnością, jeśli... Proszę mi ryja nie wkładać, mały alkoholiku. E, zauważyłam, że wiecie co, koszenie trawy jest przyjemnością, jak nie jest już koniecznością. To jest takie niesamowite. I to w sumie działa tak terapeutycznie, bo ten pasek po paseczku, żeby tak, tak trochę jak czesanie. No, e, gorzej z rynnami, ale to, <laughs> no ale to tak trzeba było, także teraz słuchajcie, pijemy zimne piwo po, po robocie.
Także, ale się cieszę, że udało nam się przyjechać. Jak jestem gdzieś, mam liście czy igły, no to oj, chyba mam. To musicie mi wybaczyć.
Nawet miałaś cząstkę frytki we, we włosach.
A jedzenie to ja zawsze sobie chowam na później.
W samochodzie.
Są moje kapcie. Słuchajcie, nam się trochę rozpadało, więc zaliczyliśmy mega drzemkę. Piesek chrapał, Krzysiek chrapał. Tutaj mamy grilla, który wygląda... Dlaczego dałeś do tego igły, żeby dymiło bardziej?
No, przynajmniej się będzie palić na początku.
Aha, dobrze, bo ty lubisz ogień. Dobrze, rozumiem. Więc tutaj mamy grilla, a ja, słuchajcie, robię... Karma. Robię. A ja robię szaszłyczki, tutaj mam patyki. Zaraz wszystko będę nadziewać, nakłuwać. Tutaj mam cukinię. O, otwórz się, cukinio. A tutaj mam marynowanego indyka bądź kurczaka, już nie pamiętam co to. I teraz wszystko będę ładnie marynować. Szaszłyków nie jadłam sto lat, więc cieszę się, że dzisiaj będą, także do roboty.
Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Proszę bardzo, szaszłyczki gotowe. Zobaczcie, jakie piękne, kolorowe. Super są.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Powoli robi się wieczór.
Może ty wiersz jakiś piszesz. Powoli robi się wieczór. Powoli słychać, jak te kwilą ptaszki, jak komary na bzykują, bzyczą.
Ptaszki ci kwilą. Chciałam powiedzieć, że powoli robi się wieczór. Słychać ptaki. Mm, zjadły nas komary i słuchajcie, przypomniało mi się, dlaczego szaszłyków nie jadamy zbyt często i dlaczego szybko już nie zjemy.
Dlaczego komary nie wciągają tłuszczu, tylko krew?
Mam nadzieję, że to było słychać. E, bo połowa tych kurczaczków była surowa i po prostu teraz to już dochodzi. My się objedliśmy warzywami z, z szaszłyków i bułką. I słuchajcie, tyle było z naszej imprezy. No, także tam jeszcze szczątki kurczaka dochodzą. My mamy cały dzban herbaty Earl Grey. Mm, Maniek jest nieznośny. No i tak, jeszcze dzisiaj się wybieramy na zachód słońca. Ale to jeszcze chwila, jest trochę ciemno, ale są, wiecie, takie chmury, że jeszcze liczę na, na takie złote słońce. Także to tyle ode mnie. Maniek się uczy łapać frisbee.
Było tak blisko. Pół, pół metra.
Nie, nie idzie to nam.
Jak na tym memie, co siatkarka taka próbuje odbić.
<laughs> Także obok niej piłka przeleciała.
Tak, tak blisko.
No, no coś w tym stylu.
Wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Dzień dobry bardzo, witamy, przywitaj się.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie drugiego dnia. Słuchajcie, dzisiaj pospaliśmy. Jak, jak wydaje wam się zapuchnięta, to taka jestem.
Maria Zota.
Spaliśmy tyle czasu, że się chyba do wieczora nie obudzę. Ale teraz idziemy na nasz taki tradycyjny, poranny spacer, nazwijmy to wokół jeziora. E, a później wracamy do domu na szakszukę. E, no ale powiem wam, że właśnie tak rozmawiamy i widzimy, jak to wszystko się zmienia, ta infrastruktura, że jest coraz więcej ludzi. E, co prawda dzisiaj na nasze szczęście jednak jest dość rzeźko, bym powiedziała, jak na maj. A więc nie ma jeszcze tylu ludzi, ile, ile by mogło być. Sorry, że tak się rozglądam, ale patrzę na terierka, bo on biega bez smyczy i powiem wam, że naprawdę przemiło się patrzy na to, jaki on jest zadowolony, że wreszcie biega bez smyczy, że może czterdzieści razy nas wyprzedzić. I też niesamowitym jest to, właśnie też rozmawialiśmy o tym, że my jak go wzięliśmy, to moją największą obawą, jeśli chodzi o spuszczenie ze smyczy, było to, że on po prostu pobiegnie w las. A on biegnie z nami normalnie drogą i się pilnuje, tylko wiecie, nas wyprzedza i wraca. Ale naprawdę mega.
I trochę włosy.
Słuchajcie, mamy śniadanko, Krzysiek zrobił szakszukę, sprawdźmy jajeczka. Nie mamy niestety szczypiorku, ale... A, idealne! Zabieramy się za jedzenie, bo słuchajcie, już tak zgłodnieliśmy po tym spacerze. Mm. My już, słuchajcie, jesteśmy w trasie tak naprawdę, e, mamy postój. Od razu po śniadaniu stwierdziliśmy, że się szybko zbieramy, bo naprawdę coś dzisiaj się nie mogliśmy mm, ogarnąć, jakoś długo nam ze wszystkim zeszło. Ale, ale chciałam się wam czymś pochwalić. Osiągnięcie to uważam za jedno z ważniejszych w tym roku, ponieważ sama zablokowałam pistolet, jak wlewałam paliwo. I tam wiecie co? Są te haczyki, ja myślałam, że to trzeba jakoś odepchnąć, żeby to stało, a to wystarczy opuścić w dół, tak, zsunąć w dół Nie chcę się mądrzyć, ale no w tym tak było, więc udało mi się w czasie, kiedy mi się tankowało, to ja sobie umyłam szybę. I można, można, także mam zatankowane do pełna, płyn do spryskiwaczy letni wlany. Jedziemy! Oczywiście jest też coś innego ze mną, więc kawa w dłoń. Lecimy do domu, do kocurki.
Kto tutaj zrobił taki bałagan? Kiciuś, Kiciuś, przed chwilą zawracałaś mi gitarę, teraz się nie odzywasz. Wszystkie koce w domu i wszystkie poduszki fruwały. No, teraz nie gadasz. Mhm.
Ja już, słuchajcie, melduję się z domu. Dojechaliśmy jakiś czas temu i powiem wam, że tak rozbolała mnie głowa, ale to tak, że musiałam wziąć tabletkę i chciałam zrobić drzemkę i nawet na początku nie mogłam zasnąć, bo tak mnie bolała głowa. E, na szczęście jakoś udało mi się zmrużyć oko. Jestem jeszcze <laughs> nieprzytomna i zapuchnięta, mm, ale chcę dzisiaj zrobić paznokcie, bo są w strasznym stanie i wiecie, jednak jak się chodzi do biura, to no nie wiem, jakoś mam, mam coś takiego, że a, może lepiej by zrobić, więc chcę dzisiaj zrobić. E, droga minęła nam całkiem spoko, całkiem sprawnie. Mm, panowie spali większą połowę drogi. E, teraz w domu musimy jeszcze trochę się rozpakować, no wiecie jak to, jak to bywa po wyjeździe. Kot był bardzo grzeczny, ale my oczywiście dostaliśmy od niej ochrzan. E, wiecie, my cały czas ją podglądaliśmy na kamerce, wiedzieliśmy, że wszystko dobrze, ale mam wrażenie, że ona coraz bardziej, coraz gorzej trochę znosi rozstania z nami, albo w zasadzie z Mariuszem, bo to do niego podbiegła w pierwszej kolejności, jak wróciliśmy, bo ona, wiecie, jest jak pies, jak się tylko przekręca klucz w drzwiach, to ona już biegnie. No i ja podjęłam mm, taką decyzję, że następnym razem na działkę jedzie z nami. I to będzie trochę taki test dla nas wszystkich, bo tam na działce, wiecie, w domku jest dużo różnych rzeczy ponastawianych, e, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że przeżyjemy wszyscy ten weekend bez nerwicy. E, także tak, słuchajcie, no weekend dobiegł końca. Mi udało się naprawdę wypocząć. E, ja tak naprawdę, naprawdę, naprawdę mam niewiele miejsc, w których e, potrafię wypoczywać. A ten weekend, mimo tego, że to było tylko, była tylko jedna noc, bo właśnie kiedyś jeździliśmy na dwie, no ale teraz jest bułka i nie zostawiamy jej na dwie noce samej. Mimo tego, że to była tylko jedna noc tak naprawdę, w sumie kilkanaście godzin, e, ja jestem zrelaksowana, jestem taka wypoczęta, zdystansowana do miasta, czego mi bardzo brakowało. Naprawdę przyroda, ta wiosna, ta jeszcze taka soczysta zieleń, no to jest dla mnie coś przepięknego. Zapach bzu wszędzie, w ogóle właśnie zapach bzu, słuchajcie, jak szłam, jak byliśmy dzisiaj na spacerze, tam jak ja się śmiałam wokół jeziora, po prostu każdy bez jak był, to ja stawałam i go wąchałam. No przepiękny zapach. E, naprawdę, kurde, polubiłam ten maj, powiem wam szczerze.
E, więc naprawdę tak doładowałam się i tak z jednej strony się doładowałam, a z drugiej tak zdystansowałam do wszystkiego. Mieliśmy ambitne plany latania dronem nad rzepakiem, bo oczywiście teraz akurat kwitnie, ale wiecie co, był taki wiatr, że stwierdziliśmy, a darujemy sobie. Później okazało się, że dron pada. O jest, będę kichać. Później okazało się, że dron pada, a jak już go naładowałam, to znowu tak wiało, że nigdzie nie polataliśmy. Więc zbiliśmy się w sumie tylko nad jeziorem na chwilę. No ale to nic. Już kiedyś był u mnie rzepak. Krzysiek go <laughs> obśmiał, nie wiem, kto pamięta, ten y, pisze komentarz, że pamięta, jak Krzysiek robił rzepak, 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 rzepak. Jezu, to było bardzo dawno. No, także tutaj niektórzy dogorywają. Wyjęłam mu dzisiaj trzy kleszcze. W sensie mm, chodziły tylko po nim. E, uważajcie teraz na kleszcze i wy, i, i pamiętajcie o zwierzakach, żeby je po spacerach dokładnie przejrzeć. My, słuchajcie, Mariuszowi dajemy Bravecto. I Bravecto u nas się bardzo dobrze sprawdza, od kiedy e, jeszcze bułka wcześniej dostawała, ale stwierdziliśmy razem z lekarzem, że nie ma konieczności. Od kiedy dajemy Mariuszowi Bravecto, ani jeden kleszcz. Nie było takiej sytuacji, żeby w ogóle mu się wbił. Oczywiście, że zdarzało się, żeby po nim chodziły, tak jak dzisiaj. Chociaż dzisiaj jeden już tak szybko szedł, tak szybko szedł do skóry, że ciekawa jestem, czy by się wbił, jakbym w porę nie zareagowała. Ale miał trzy kleszcze, w czym dwa były dosłownie jak szpil, yy, główka od szpilki. Słuchajcie, one były mikroskopijne. Krzysiek się pytał, czy to na pewno kleszcz, ale no ja jestem bardzo wyczulona. No i tak, to był kleszcz, więc uważajcie i na siebie, i na zwierzaki. E, no bo teraz niestety jest, niestety jest taki czas, to jest ogromny minus e, takich wycieczek, no to owady i komary, jesteśmy cali pogryzieni, no ale wiecie, no, no niestety, no takie uroki lasu. Także to tyle ode mnie na ten moment. My chyba sobie dzisiaj zamówimy, zamówimy pizzę wieczorem i będziemy oglądać Grace i Frankie, e, bo wyszedł e, nowy sezon dla tych, którzy lubią. W ogóle to, to jest, słuchajcie, jeden z takich fajniejszych seriali. Mm. Ja powiem Wam tylko początek, bo teraz nawet nie wiem, który już jest sezon, ale to jest tak lekkie, z takim humorem, gdzie w dodatku ja utożsamiam się z jedną bohaterką i mam drugą taką bohaterkę w swoim życiu, że <laughs> jeśli ktoś zna, to niech obstawia, czy ja jestem Grace, czy jestem Frankie. Ale myślę, że jak mnie oglądacie, to, to wiecie, to nie będziecie mieli, miały problemu. Ale to jest serial, serial, słuchajcie, gdzie są dwie rodziny, które ze sobą się przyjaźnią x lat. W zasadzie panowie się przyjaźnią x lat, prowadzą wspólną kancelarię adwokacką, tak mi się wydaje. No i po iluś latach tej znajomości mówią, że są gejami i zostawiają te kobiety. I te kobiety na początku trochę w zemście, próbują się zemścić, coś tam, ale zaczynają się przyjaźnić, a są, słuchajcie, jak ogień i woda. I <laughs> są, i tworzą mega duet i mają takie przygody, że no to jest głowa mała. Uwielbiam ten serial, jeśli lubicie coś takiego lekkiego, to ja Wam bardzo polecam, bo naprawdę dialogi, które tam są, tam zresztą gra Jane Fonda, która to reżyseruje i jest jedną z głównych aktorek tam.
Mega sprawa. Także myślę, że dzisiaj sobie to obejrzymy. Mm. Ja chyba się będę żegnać z wami, bo powiem wam, że głowa mnie już nie boli, ale jestem taka, a, a jakby mnie po prostu ktoś kopnął w dupę, to bym leciała i leciała i nawet nie zauważyła, że lecę. No, a jeszcze jest trochę rzeczy do ogarnięcia i dzisiaj muszę też zrobić włosing, bo wiecie, jak to jest po grillu. No i stwierdziłam, że jak ja będę robić włosing, to i tutaj też będzie włosing odchodził i trzeba kogoś uprać, bo on... On, słuchajcie, jak my dzisiaj zrobiliśmy około ośmiu kilometrów, troszeczkę ponad na spacerze, to on chyba zrobił czternaście, bo biegał pięćdziesiąt razy więcej niż my, wiecie, i nas wyprzedzał. No po prostu aż serce się raduje, jak się widzi, jak on biega bez smyczy, jak on się cieszy. I, i dzisiaj znowu kolejny raz ja się zachwycałam i rozmawialiśmy z Krzyśkiem, jak on się pilnuje, tfu, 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 no naprawdę jest super, także ja nie przedłużam na teraz, idę trochę ogarniać i muszę pić dużo wody, żeby się nawodnić, bo słuchajcie, zauważyłam, że jak nie pracuję, w sensie nie siedzę te osiem godzin bite przed komputerem, to ja w ogóle nie piję wody, bo ja nie mam czasu, bo ja żyję wtedy. Dajcie znać, czy też tak macie i pamiętajcie o piciu wody, bo ja obstawiam, że od tego mnie może mogła tak boleć głowa, więc łapiemy się później.